Cześć, witam Was serdecznie ponownie na moim kanale i witam Was w ulubieńcach roku. Ostatnio zrobiłam takie podsumowanie mojego roku na moim kanale. Nagrałam dla Was ostatnio taki film, a dziś przechodzimy do ulubieńców roku. I mam tutaj dla Was ulubieńców kosmetycznych i troszeczkę mi się tego uzbierało i tak pomyślałam, że nagram może to w dwóch filmach. Pierw pójdzie kolorówka, a w drugim filmie nagram Wam ulubieńców roku pielęgnację. I przejdźmy może do kolorówki. Może zaczniemy najpierw od baz. Bazą, którą intensywnie używałam i którą bardzo lubię, jest to baza z Golden Rose. Jest to baza rozświetlająca i powiem Wam, że fajnie nadaje się pod takie podkłady matujące. Ona nam ładnie tą cerę pod podkładem rozświetla i bardzo fajnie się utrzymuje podkład na tej bazie. To jest baza do twarzy, a bazą pod oczy, którą uwielbiam, która jest odkryciem moim zeszłego roku, jest to baza z firmy Becca. Jak możecie zauważyć, ona ma taki seledynowy kolor, ale tak szczerze mówiąc, ona jest przezroczysta. To jest takie masełko, w ogóle niewidoczne i powiem Wam, używając tą bazę pod korektor, korektor w ogóle nie wchodzi nam w zmarszczki i fajnie się korektor pod oczami utrzymuje. Także ta baza, jeżeli macie możliwość jej sobie zakupienia, serdecznie Wam ją polecam. I korektory. <clears throat> Pierwszym korektorem będzie to L'Oreal Infallible i powiem Wam, że ten korektor zastąpił mi korektor z Tarte Shape Tape. I powiem Wam, że ten jest o wiele tańszy od Tarte i jak dla mnie, na mojej cerze sprawdza się o wiele lepiej. Tarte był dla mnie ciężkim takim korektorem, kładąc go pod oczy, tworzyło mi się takie ciastko. Ten korektor rewelacyjnie, fajnie się go rozprowadza pod oczami, ładnie rozświetla okolice pod oczami, nie zbiera się w zmarszczkach. Razem z użyciem, z tą bazą, bardzo fajne kombo i powiem Wam, że utrzymuje się przez cały dzień i naprawdę jest godny polecenia. Drugim korektorem, takim już bardziej rozświetlającym, gdzie chcemy, żeby nasze oczy były ładnie rozświetlone. Często bywa tak, że mamy zmęczone oczy, jak rano wstaniemy, albo na jakieś takie lepsze wyjścia. Mam tutaj korektor z firmy Becca.
I ja mam go w kolorze Light to Medium. Już Wam pokazuję zużycie. Używam go praktycznie cały rok na takie wyjścia lub na takie właśnie dni, gdzie moje oczy są, gdzie moje okolice pod oczami są bardzo zmęczone. Fajnie rozświetla, widzieliście już go u mnie w akcji, także naprawdę Becca korektor plus również ta baza, ten primer pod korektor. Bardzo fajne rozwiązanie. Powiem Wam, że Becca bardzo fajne produkty wprowadziła do swojej sprzedaży, więc ja w tej firmie na dzień dzisiejszy się bardzo zakochałam. Ok, teraz przejdźmy do podkładów. I podkładem pierwszym, który bardzo polubiłam, jest również Becca. Jest to ten podkład, gdzie macie tutaj taką pipetkę. Fajnie się nakłada ten podkład, można go fajnie sobie go dozować i na mnie, na mojej twarzy sprawdza się rewelacyjnie. I on w połączeniu, właśnie ja już nagrywałam film z tym moim pędzelkiem z Sedona Lace, ten pędzelek to jest FB05, świetnie ten podkład się na twarzy rozprowadza, nie tworzą mi się takie, nie jest on rozmazany i nie tworzą się żadne, nie tworzy się żadne ciastko, naprawdę fajnie go rozprowadza i nie trzeba używać za dużo tego podkładu z tym pędzelkiem. Także bardzo fajny podkład z firmy Becca. I tutaj oczywiście nikogo nie zaskoczę. IT Cosmetics, jest to CC Krem, ja go mam w kolorze medium i on jest jak na razie dla mnie na dzień dzisiejszy troszeczkę za ciemny, gdyż używałam go bardziej latem w takiej pierwszej opaleniźnie mojej twarzy. Fajnie kryje nam wszystkie niedoskonałości, jest naprawdę mocno kryjący i to jest tylko CC Krem. Także IT Cosmetics, jeden z lepszych podkładów, kremów, CC kremów, polecam Wam i u mnie się sprawdza rewelacyjnie. I ostatnim moim najnowszym zakupem jest podkład z Maybelline Dream Urban Cover i ja go mam w odcieniu Warm Ivory i jak widzieliście na moich wcześniejszych filmach, wydawało mi się, że ten podkład jest dla mnie za jasny, ale on się troszeczkę utlenia i idealnie pasuje do mojej szyi, gdyż ja twarz mam troszeczkę bardziej zaczerwienioną, a szyję mam jaśniejszą, więc używając tego podkładu fajnie to się wszystko koryguje. Bardzo fajny, wydajny podkład. On jest taki w kremie, fajnie się go dozuje, leciutki i również kryjący. I to by były podkłady, które intensywnie i najczęściej używałam. I przejdźmy teraz do pudrów. Pudry pod oczy.
Nikogo nie zaskoczę. Laura Mercier, jest to puderek w kompakcie. Macie takie zużycie, już widać denko, bardzo również intensywnie przeze mnie używany, fajnie nam rozświetla tutaj okolice oczu i nie tworzy nam takich zmarszczek, nie wysusza, także naprawdę bardzo fajny puderek pod oczy. Jak również przeprosiłam się z moim pudrem, który dzięki jednej youtuberce oglądałam jakiś film na YouTube i właśnie mówiła o tym pudrze i ja go stosowałam pewnego czasu na całą twarz, ale stwierdziłam, że on jest jednak troszeczkę za drogi i najbardziej sprawdza mi się pod oczami. A o czym mówię? Puderek Hourglass. I on ma taki fajny dozownik, ja już Wam pokazywałam w jednym filmie, ale może nie wszyscy widzieli. Tu jest taka mała krateczka w kształcie litery H i jego nam nie wysypuje się za dużo, więc jest bardzo wydajny. Ja go mam już ponad rok czasu i zużycie jest naprawdę niewielkie. Także jeżeli macie okazję, może kupić mniejszą wersję tego pudru pod oczy. Serdecznie Wam polecam. Bardzo fajny puder, również nie podkreśla nam zmarszczek, nie wysusza nam tej okolicy oczu i naprawdę fajnie się sprawdza z tymi korektorami, które Wam pokazałam. Teraz pudry do twarzy. I tutaj oczywiście będą dwa puderki z IT Cosmetics i pierwszy jest to Bye Bye Pores. Jest to biały odcień, ja już mam naprawdę totalne denko, ja go zachowałam, żeby Wam pokazać. Jeszcze tutaj <laughs> w koło można go gdzieś tam jeszcze wykorzystać, ale już jest totalnym denkiem. Ale był to mój naprawdę jeden z lepszych puderków, fajnie nam rozświetla twarz. On ma takie delikatne drobineczki, ale one są niewidoczne na twarzy, tylko ładnie nam tą cerę rozświetla. Ja go używałam latem, jest bardzo delikatny, bardzo leciutki, bardzo fajnie się sprawdza i utrzymuje się makijaż przez cały dzień. Drugim również z firmy IT Cosmetics będzie Your Skin But Better CC Plus Powder i jak widzieliście już w niektórych moich filmach go pokazywałam i oczywiście nie mogę go wykończyć. No powiem Wam, że jest tak wydajnym pudrem, ja go używam naprawdę codziennie i to jest medium, kolor medium i nie trzeba go za dużo położyć, wystarczy leciutko przypudrować naszą twarz i makijaż utrzymuje się przez cały dzień. Bardzo fajny, bardzo wydajny puder. Jeżeli macie gdzieś okazję go sobie kupić, spróbujcie. Godny polecenia puderek. I moje nowe odkrycie, które dostałam od mojej koleżanki. Jej się jakoś nie sprawdził i oddała mi. Jest to puder z Inglota i jest to puder sypki. On ma również takie delikatne drobinki, których nie widać na naszej twarzy, ale nasza twarz jest bardzo fajnie rozświetlona, nakładając Tą bazę, podkład i plus ten puderek mamy naprawdę bardzo fajnie rozświetloną twarz. Inglot, znana firma, niedrogi, bardzo fajny puderek. I oczywiście do rozświetlenia, przybrązowienia mojej całej twarzy będzie to, znacie go z moich filmów, Yves Rocher. Jest to taka paleta do twarzy, jak widzicie, już mocno, mocno zdenkowany, ale żeby Wam nie okłamywać, oczywiście, żebyście wiedzieli, jest nowe opakowanie zakupione, już Wam pokazuję, jak on wygląda jako nowy. O, jeszcze nawet nie jest otwarty, bo nieużywany, więc otworzę i Wam pokażę. Tak ta paletka wygląda. Tu jest takie rozświetlające i taki lekki bronzer, więc oba razem wymieszane fajnie się na naszej twarzy to wygląda. Także powiem Wam, że ja używam praktycznie codziennie tego puderku już po użyciu CC, lekko przybrązowiam sobie i rozświetlam moją twarz. Nie trzeba go użyć dużo, wystarczy przejechać pędzlem, omieść naszą twarz i twarz wygląda fajnie na taką świeżą, lekko opaloną po jakichś fajnych wakacjach. I następnym puderkiem, którego również uwielbiam i który również w zamian z tym, tak na zmianę używam, jest to również firma Hourglass i ja go mam w kolorze Ambient i tu już jest też widoczne denko, ale jego naprawdę oszczędzam, jego używam na takie jakieś lepsze wyjścia i to jest również taki fajnie rozświetlająco, przybrązowujący nam cerę puderek i ja go używam na całą twarz. Makijaż wygląda na taki świeży, taki rozświetlony. Jeśli lubicie rozświetlenie, ja uwielbiam rozświetlenie na twarzy, więc u mnie takie puderki się sprawdzają. I taki bronzer w kremie, który polubiłam już, naprawdę mam go bardzo długo i używam go po położeniu podkładu jako taki lekki, nadaję sobie nim lekkiej opalenizny i jest to Soleil Tan de Chanel z Chanel w kremie. Zobaczcie, bardzo wydajne, ja go mam bardzo długo, a zużycie nie jest duże. Wystarczy również pędzlem lub nawet gąbeczką tutaj sobie nałożyć tego, nabrać tego produktu i fajnie sobie tutaj wprowadzić na policzki, czy tutaj, wiecie, zrobić sobie kontur i tak lekko sobie fajnie można tym Soleil de Chanel opalić twarz i nasza cera wygląda, jakbyśmy wrócili prosto z wakacji.
Bronzer, róż, rozświetlacz. Jedna paletka, którą zakupiłam w Stanach i w niej się zakochałam i powiem Wam, że warta była swojej ceny. Ja wiem, że to jest edycja limitowana, nie wiem, czy ją gdzieś jeszcze dostaniecie. Ja mam tą jaśniejszą edycję, tą w kolorze złota, Chloe Malika i jak widzicie, tu mamy bronzer, dwa róże i rozświetlacz. No jest to paleta, powiem Wam, nic dodać, nic ująć. Wyjeżdżając na wakacje bierzemy tylko tą paletę i mamy już trzy produkty w jednym opakowaniu. Tu macie dwa kolory różu, więc można powiedzieć, że mamy cztery produkty w jednym opakowaniu. Jest bardzo wydajna, zużycia praktycznie nie widać, ja ją używam od wakacji. Jedynie może troszeczkę bronzer bardziej zużyty, ale nie widać w ogóle tego zużycia. Paletka rewelacyjna. Ja wiem, już jej nie można nigdzie kupić, może gdzieś na internecie byście ją dostali. Ja ją uwielbiam. I moi kochani, twarz mamy to, co używałam, skończone i przejdźmy teraz do oczu. I oczy, cienie, które używałam, mam tutaj dwa pojedyncze cienie i dwie paletki. I może zacznę od paletki, którą używałam bardzo często w zeszłym roku i już tutaj mi wykończyły się trzy cienie. Jest to paletka z Maybelline Nude. Uwielbiam tą paletkę, widać zużycie, bardzo intensywnie używana. Można zrobić nią makijaże dzienne, można z nią zrobić makijaże wieczorowe. Świetna paletka, cienie się nie osypują, jak u mnie. Ja nakładam delikatnie, oczypuję później pędzelek i nakładam cień na powiekę. Naprawdę świetna paletka, niedroga, a bardzo wydajna i godna polecenia. I tutaj teraz będą dwa cienie pojedyncze. I tutaj mi się niestety w tym cieniu złamało opakowanie, ale znacie go z moich filmów. Jest to NYX. Jest to taki kolor bardzo rozświetlający. Nie wiem, czy go tutaj dojrzycie. O, jest tutaj, lekko się błyszczy. I to jest NYX. Ja go najczęściej używam tutaj w kąciki oczu, żeby rozświetlić sobie, otworzyć bardziej oko. I drugim pojedynczym cieniem, który bardzo lubię, jest to bardzo tani cień, jest to firma Essence.
I to jest taki bardziej już błyszczący cień. To nie jest denko, on jest taki błyszczący. I już Wam pokażę, jak on wygląda. I on tutaj w tym miejscu pięknie, pięknie się błyszczy i powiem Wam, że na oku kładę go najczęściej na całą powiekę, ewentualnie w załamaniu lekko bronzer i makijaż jest gotowy. Naprawdę bardzo fajny cień, bardzo wydajny i bardzo ładnie wygląda na oczach. I paletką, w której się również zakochałam i nie będzie to dla Was odkrycie na moim kanale, jest to Tarte. Chciałam kupić sobie jakąś taką porządniejszą paletkę i kupiłam ją w Stanach. Ona ma 12 cieni i tą paletką możecie wykonać również makijaż dzienny, makijaż wieczorowy. Ma matowe, ma takie perłowe cienie, naprawdę bardzo fajna paletka, wydajna. Oczywiście cień, który możecie użyć pod łuk brwiowy. Możecie cienie, jeśli nie macie cieni do brwi, również te dwa cienie użyć do brwi, także zastępuje nam praktycznie wszystko. Jedna paletka, bardzo fajna i ja ją uwielbiam, bardzo często ją stosuję. I teraz przejdźmy do bazy pod maskarę. I też tutaj nikogo nie zaskoczę, jest to Essence. Widzieliście już na moich filmach tą bazę, bardzo fajnie na tej bazie utrzymuje się maskara, rzęsy są mocno podkreślone, wydłużone, pogrubione. Wystarczy jedna taka warstwa tej bazy, później na to maskara i rzęsy mamy fajnie podkreślone. I jest to firma Essence. A druga jest to baza lub taka odżywka do rzęs. Kupiłam ją sobie w Szwajcarii, jest to firma Lavera. Taka odżywka, ja ją albo kładę pod maskarę lub również ją kładę na wieczór przed spaniem na moje rzęsy. I teraz moje maskary, ulubione maskary w zeszłym roku. Też nikogo nie zaskoczę, już o nich nieraz mówiłam. I pierwszą maskarą, która będzie, jest to Rimmel. I ta maskara, czytałam na temat tej maskary, ona ma jakąś w sobie odżywkę, która sprawia, że nasze rzęsy nam lepiej rosną, są bardziej pielęgnowane, więc jeśli macie możliwość, wiem, że stacjonarnie jej nie dostaniecie, ale jeżeli poszukacie na eBay, na pewno ją gdzieś znajdziecie w Stanach i nie kosztuje dużo, kosztuje jakieś $6. Jest bardzo dobra, ja ją używam najczęściej na dolne rzęsy, teraz już mam swoje rzęsy, także również ją używam na górne rzęsy. I najpierw maluję maskarą Rimmel, a później tak na przemian idzie Chanel, ją również znacie, tą moją maskarę, jest rewelacyjna i ona ma taką silikonową szczoteczkę. Bardzo fajnie się nią maluje rzęsy i nie lubię silikonowych szczoteczek, ale ta u mnie sprawdza się rewelacyjnie. I druga maskara, którą używałam intensywnie, to jest już moje trzecie opakowanie i jest to Essence Lash Princess. Bardzo fajna maskara, bardzo fajnie nam pogrubia rzęsy, wydłuża nasze oczy, wyglądają na takie mocno otwarte i jest bardzo czarna, więc nie potrzebujemy dużo warstw kłaść na nasze rzęsy. Warstwa tej, później ta i nasze rzęsy są pięknie, idealnie, mocno podkreślone. Brwi. Jak wiecie, ja używam najczęściej pomady do brwi i pierwszą ze stosowanych pomad do brwi była ta z Osmosis. Widzieliście ją u mnie na filmach, ale jak kupiłam Ka-Brow, kupiłam ją w Stanach w Ulcie, w odcieniu 3,5, ja się w niej zakochałam. Pięknie nam podkreśla brwi, utrzymuje się przez cały dzień i jest bardzo, bardzo wydajna. To jest zużycie od sierpnia i używam ją codziennie. Codziennie ją stosuję. Ta na razie z Osmosis poszła z powrotem do szuflady, gdyż po prostu ta jest dla mnie, jak na dzień dzisiejszy, jedna z lepszych pomad do brwi. I utrwalałam brwi najczęściej, używałam L'Oreal. Znacie tą maskarę, ona jest taka brązowa, ale mocno usztywniająca nasze brwi. Nasze włoski nigdzie nie wyruszają w drogę, gdy ją użyjemy. Jak użyję pomadę, podkreślę i użyję tą maskarę do brwi, przez cały dzień brwi utrzymują się w jednym miejscu. Ale zarówno używałam tej maskary do brwi z Essence, również bardzo dobra maskara do brwi, no ona już mi się już raczej skończyła, ale zatrzymałam opakowanie, żeby Wam powiedzieć, że ta maskara do brwi, ten utrwalacz do brwi, ona jest również w kolorze brązowym, jest bardzo dobra i jest porównywana do tej firmy z Benefit, do tej maskary z Benefit. Także tańsza wersja, a bardzo dobra. Jeśli macie możliwość, nie wiem, w Naturze czy w Hebe, zobaczcie sobie, jest niedroga, bardzo fajna maskara do utrzymywania w ryzach naszych brwi.
I kochani, również stosowałam, również używałam sztuczne rzęsy. I sztuczne rzęsy, które bardzo polubiłam, są to Babies, są to takie bardzo delikatne rzęsy do stosowania praktycznie na co dzień. Nie są widoczne, nie są takie, wiecie, bardzo efektowne. Wyglądają bardzo ładnie, delikatnie, jakbyśmy mieli praktycznie swoje rzęsy pomalowane delikatnie maskarą. Także ja sobie kupiłam taki, tutaj były trzy pary rzęs. Na razie zużyłam tylko jedną, już tamte naprawdę mi się zniszczyły, więc poszły do śmieci. Jeszcze zostały mi dwie i ja je kupiłam, ja je chyba kiedyś kupiłam na eBay i za nie chyba dałam $6, także możecie sobie popatrzeć na eBay, bo tam są naprawdę różne ceny tych rzęs Ardell i bywa, że czasem są nawet i tańsze niż w Polsce. I drugie takie bardziej efektowne rzęsy na takie lepsze wyjścia są to Wispies. One już są takie bardziej dłuższe i takie bardziej podkreślające nasze oko do takich makijaży, na przykład kocie oko, czy takie mocniejsze makijaże i do tego te rzęsy bardzo fajnie nasz makijaż wygląda. A przyklejałam te rzęsy moim odkryciem i najlepszym na dzień dzisiejszy klejem, który zasycha w sekundę. Znaczy może nie w sekundę, <laughs> ale zasycha bardzo szybko i jest to Duo. I to jest taki klej z takim dozownikiem i powiem Wam, że nie trzeba grubo kłaść warstwy tego kleju, wystarczy położyć cieniutką warstwę, leciutko podmuchać, przyklejamy rzęsę i rzęsa się trzyma. I trzyma się na tym kleju rzęsa cały dzień. Ja mam również ten Duo w tej tubce niebieski, bo on jest przezroczysty. Ten dokładnie ma kolor taki przezroczysto-niebieski. Później się robi na przezroczysty, jest niewidoczny. Tamten w tubce jest taki bardziej biały. Ale powiem Wam, że bardzo szybko zasycha, nie trzeba długo czekać. Szczerze mówiąc, jeśli mi się skończy, będę kupować tylko ten. I tak, moi drodzy, tak wyglądają ulubieńcy mojego roku 2019, kolorówka. W te produkty używałam najczęściej i używam nadal. Wy dajcie znać, jakie Wam się sprawdziły produkty, jakie Wam się kosmetyki sprawdziły w 2019 roku. Może mi coś podpowiecie, wówczas może ja i przetestuję. Ja będę się teraz z Wami żegnać. Mam dla Was jeszcze do nagrania film ulubieńcy pielęgnacja. Wy trzymajcie się cieplutko. Widzimy się w następnych filmach. Buziaki. Pa!